Ogród Saski.
Siemano wszystkim, dzisiaj z nami jest Kasper i...
Kasper.
Martyna.
Tak, chciałem się zapytać, kto jest twoim ulubionym wykonawcą muzycznym?
Kanye West.
Dlaczego Kanye West? Co on zrobił takiego innego niż wszyscy, że go polubiłeś bardziej niż resztę?
No poza muzyką to myślę, że jest taki kontrowersyjny, zawsze jest co zobaczyć w necie.
Mhm. Jest takim sobą, jest trochę artystą, widzi inaczej niż my.
No, robi to na pokaz, no ale muzykę ma zajebistą, no.
Okej, co masz dziwnego przy sobie może?
Cztery dziewczyny przy mnie to się zaliczają, że? <laughs>
Okej. I gdzie byś zabrał swoją dziewczynę na randkę w Warszawie?
Gdzie bym zabrał swoją dziewczynę? Ogród Saski. Park Saski. Park Saski.
Do Parku Saskiego, tam jest ładnie, można sobie pospacerować, coś zjeść.
Ja nie stąd, więc jakbym miał powiedzieć z mojego doświadczenia, to na Złote Tarasy.
Na Złote Tarasy, tutaj na schodkach posiedzieć, może, bo coś potańczyć, drill jakieś, coś takiego.
Na schodkach, tak.
Dobra, dzięki wielkie za wywiad.
Jasne.
Dzięki.
Dzięki.
Dzięki i powodzenia wam, miłego zwiedzania Warszawy.
Dzięki.